Jestem, jestem. Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie z sali treningowej, fitnessowej, czyli tu, gdzie czuję się bardzo dobrze, czyli tutaj na scenie zaraz za mną, gdzie prowadzę zajęcia też grupowe. Ale dzisiaj właśnie chciałabym Tobie opowiedzieć trochę o obozie, który właśnie organizuję. Obóz, bardziej weekend taki wyjazdowy. Chciałam go zorganizować dla osób, które chciałyby poćwiczyć, które chciałyby spędzić dobrze czas, które chciałyby trochę pozwiedzać, które chciałyby się wyrwać na weekend i które chciałyby poznać nowe osoby. Więc ten wyjazd, pierwszy taki wyjazd, HOLI Body Camp, nie jest on obozem, bo nie trwa on całe, nie wiem, pięć albo siedem dni, trwa on tylko trzy dni, czyli weekend, ale będzie on takim obozem dla osób, które chcą po prostu posmakować tych treningów, poczuć się zaopiekowane, bo to chciałam Tobie zaoferować jako moją pomoc i wsparcie i motywację, ale również, słuchajcie, żeby się po prostu poznać i narobić sobie fajnych kontaktów z ludźmi, którzy mają jakiś cel, którzy też tak jak Ty chcieliby coś zrobić, zacząć może, albo po prostu wrócić na te dawne tory treningowe, tak to po prostu nazwijmy. Także ten wyjazd siedemnastego dziewiętnastego września będzie się odbywał w Scandic Hotel obok Lillehammer. Jest on przeznaczony dla osób właśnie, które czują się na osoby podstawowe, które chciałyby po prostu zacząć i które niekoniecznie chcą wykonywać treningi, które będą hardkorowe od razu, tylko chcą mieć z tego fun na początku, będą się czuć komfortowo w grupie, bo pokażę Ci na każdych zajęciach, jak wykonywać wersje dla osób podstawowych i tych bardziej zaawansowanych, średnio zaawansowanych. Ponadto będą to osoby z Oslo i z okolic Oslo, mam nadzieję, także poznamy się nawzajem. Jeżeli do tej pory czujesz się tutaj w Norwegii samotnie, tak jak ja się czułam przez pierwszy rok, i czujesz, że po prostu nie masz gdzie nabrać tych kontaktów, nie masz takiej, nie ma takiej społeczności, gdzie możemy się wszyscy poznać i jest ta pozytywna energia, zapraszam Cię serdecznie na ten obóz. Tak właśnie sobie to wymarzyłam, tak, taki właśnie jest zarys tego obozu, żeby to było treningowo, troszeczkę holistycznie, bo będzie też dużo regeneracji. Mamy do dyspozycji spa i basen oraz oczywiście siłownie, które są tam otwarte. A ponadto jest to miasteczko obok Lillehammer, które jest miasteczkiem olimpijskim i jest tam bardzo dużo atrakcji. Także też jestem nastawiona na zwiedzanie z Tobą właśnie być może jakichś fajnych restauracji w okolicy, żeby poznać troszeczkę to miejsce.
No i co? Tyle. Mam nadzieję, że tym wideo Ci wyjaśniłam nieco na ten temat, że to będzie po prostu fajny wyjazd z fajnymi ludźmi, z fajną energią i mam nadzieję do zobaczenia siedemnastego dziewiętnastego wrzesień, czyli od piątku do niedzieli. Wszelkie informacje będą od dzisiaj, obiecuję od dzisiaj, postowane tutaj i będę też wrzucać na Instastory, tak żebyś mogła dowiedzieć się czegoś więcej. Daj mi znać, czy się wybierasz do mnie, czy się zobaczymy i mam nadzieję do zobaczenia.